Legendy z Głogowa i okolic to fragment dolnośląskiego skarbu legend. Nie były one znane na ogół mieszkańcom, polskim mieszkańcom, którzy przybyli tutaj po drugiej wojnie światowej. Dopiero poprzez książki, poprzez czasopisma wyłoniły się one jakoś na powierzchnię, można powiedzieć. I pierwszy uczynił to doktor Janusz Chutkowski, który w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku wydał książkę Legendy Głogowskie. Następnie w dwa tysiące siódmym ukazała się moja książka Legendy Ziemi Głogowskiej i wreszcie w dwa tysiące osiemnastym taki wybór łącznie z dodaniem baśni, czyli wydanie dla dzieci. Obecnie można oglądać część z tych prac na wystawie. Są to prace robione w, w akwareli, w gwaszu. Część jest, to są ilustracje graficzne. Zanim jednak przeszlibyśmy do oglądania, warto powiedzieć, spróbować odpowiedzieć na pytanie, czym są legendy. Najogólniej, nie jest to oczywiście proste, najogólniej jest to, są to opowieści wynikające z ludowej wizji świata. I mamy tutaj jakby dwie główne grupy, czyli tak zwane legendy wierzeniowe, głównie z terenów wiejskich, w których no, świat jest podzielony na dobro i zło, prawda, funkcjonuje. I następnie wyróżnilibyśmy legendy miejskie, które są głównie przetworzeniem wątków historycznych. I to ilustrują na wystawie dwie jakby główne plansze. Plansza tytułowa ilustruje istotę definicji legend miejskich. Widzimy tu różne motywy głogowskie. Ta ilustracja próbuje wyrazić istotę podań wierzeniowych, gdzie, jak wspomniałem, chodzi o, o walkę, często o walkę dobra ze złem. Widzimy tu postać anioła i postać diabła nad takim drzewem, które po prostu z jednej strony jest obeschłe, z drugiej się zieleni.